Siemanko, z tej strony Bogu i mam dziś dla Was RTA na pojedynczą grzałeczkę zaprojektowaną przez Mike'a od Mike Vapes. Jest to Eclipse RTA. Bardzo ciekawe rozwiązania. No zobaczmy, jak to wszystko wygląda. I mamy nasze Eclipse od Mike Vapes. Tak, Mike Vapes i YACHTVAPE. Tutaj mamy zdrapki, kolor matowy czarny, Facebooki i tak dalej. Tutaj muszę zasłonić. Tutaj mamy parę informacji. Pojemność 2 ml do 3,5 ml. Z tego co mi wiadomo, teraz wychodzą przedłużki do tego RTA. Być może 4,5-5 ml się zmieści. Tyle, że to wyższy będzie trochę ten atomizer. 24 mm średnicy, tutaj pod tą naklejką, której nie będę pokazywał, jest cały spis zawartości, ale to wam pokażę, co jest w środku. To wyjdzie na to samo. Mamy nasze RTA, tutaj mamy pudełeczko z zapasówkami, mamy bąbelka, mamy drugi drip tip, mamy gumki i adapter do ustnika 510, także można 510 na tym używać. Teraz jest zamontowane 810. W tym wszystkim jeszcze brakuje, gdzieś mi się zawiruszyło, narzędzie do odmierzenia długości nóżek oraz klucz imbusowy, ale to powinno być normalnie w zestawie. I mamy nasze RTA. Tutaj jeszcze mamy instrukcję obsługi i mamy nasze RTA. Jest maleńkie, 24 mm średnicy. Tam w środku mamy śruby do montażu, zaraz wam pokażę. To wszystko jest jeszcze trochę suche po myciu. Tak regulujemy sobie przelot powietrza. Tu mamy ustnik, bardzo podobny jak w YACHTVAPE, tym RDA co robiłem wcześniej. Ustnik jest 810, tak, tutaj mamy Eclipse, Mike Vapes, YACHTVAPE, same vape'y. Całkiem spore wlewy, ogromne wlewy, jak na takie małe RTA to naprawdę są imponujące wlewy. Tutaj mamy uszczelkę, którą po myciu możemy sobie wyciągnąć, bo jednak pod spodem będzie się zbierała woda i liquid i wszystko. Tutaj możemy sobie, o widzicie, jest jeszcze trochę wody. To możecie sobie ściągnąć i wysuszyć pod spodem. Że tu mamy 2 ml szkło.
Tak, dzwonek bardzo płytki. Zaraz zobaczycie, dlaczego on jest taki płytki. Możemy sobie ściągnąć szkło. Mamy znaczek Eclipse. Eclipse to jest zaćmienie. Nie wiem, co ten znaczek ma wspólnego z zaćmieniem, ale ładnie wygląda. I baza. Zróbmy zbliżenie do bazy. I jest nasza baza. Jak widzicie, z jednej i z drugiej strony mamy wplasterek miodu, airflow. Tu na dole mamy otwory na nóżki do naszych grzałek. Tutaj wchodzi singiel. Nie ma opcji, że tutaj wejdzie dual. Chyba że 1,5 mm średnicy. Także to jest typowo pod singla. Przez to, że mamy 4 otwory, możemy grzałkę nawijać w lewo, jak i w prawo. To jest fajne. Bardzo mi przypomina Recurve RDA, Wasp RDA może trochę. Nie, nie do końca. Przez ten układ tutaj słupków może trochę Wasp mi przypomina, ale tak poza tym to no nie do końca. Tu na dole mamy bardzo małe porty na nasz liquid z jednej i z drugiej strony. Bardzo malutkie, bardzo malutkie i martwiłem się, że sobie nie będą dawać rady, ale sobie dają radę, to było zaskoczenie. Tu mamy wcięcia z jednej i z drugiej strony, napręt do instalacji grzałek. Wygląda to dosyć prosto, ale bardzo przemyślanie. Bardzo nisko to wszystko siedzi, tak jak widzicie, dlatego że wszystkie śruby znajdują się w środku pod pierścieniem airflow. I możecie się zastanawiać, co się stanie, jak wypadnie wam taka śruba podczas wykręcania. Może wam od razu pokażę. Odkręcam sobie śrubkę, tak widać jak odkręcam. Odkręcam, odkręcam, odkręcam. I śrubka wypadła, tak? Nie ma śruby. Wypadła. I co w takim momencie robimy? Widzicie, tam jest pod spodem śruba. W tym momencie możemy się albo bawić w wytrzepywanie tej śruby, albo możemy odkręcić dolny pin. Odkręcamy pin, pamiętajcie, żeby tego plastikowego izolatora nie zgubić. I jak odkręcimy ten pin, wychodzi nam cały dek i mamy śrubkę, która nam wypadła. To jest fajne. Tutaj mamy wcięcie, które powoduje, że tym wcięciem wkładamy, że ten dek nie będzie się ruszał. Pozytywny kontakt trzyma się na tych śrubach. Żeby go wyciągnąć do czyszczenia, musimy wykręcić te dwie śruby. No całkiem, całkiem fajnie przemyślane to wszystko jest. Naprawdę, naprawdę jest trochę innowacji.
No jest dosyć imponujące. Także no zainstalujemy grzałkę, singielka, czterordzeniówkę standardowo. Pokażę Wam, jak się zakłada bawełnę i tak dalej. I wszystkie te dobroci, które zawsze Wam daję. Nóżki obcięte na 6 mm. Tak naprawdę nie ma to jakiejś dużej różnicy. Najważniejsze, żeby było obcięte w okolicach 6 mm, bo i tak będziemy używać pręta. I tak jak widzicie, odkręcone mam odpowiednie otwory. I możemy wrzucić sobie grzałkę. Tak, siedzi ładnie w otworach. Teraz możemy włożyć pręt, żeby wszystko wyrównać. I możemy sobie dokręcić. Jedna strona dokręcona, druga strona dokręcona, wyciągamy pręt i tyle. I to naprawdę jest banalne, jeżeli chodzi o budowę. To teraz wygrzejmy. Grzeje się ładnie od środka na zewnątrz. Upewnimy się, że wszystko jest wyregulowane. Jest. Oporność wyszła 0,27. W sam raz. Bawełna. Bawełnę jak zawsze używam Prime. Prime, Prime. Trochę ją wyczeszę, ale nie za dużo. I dokąd docinam? Docinam. Szczerze, docinam aż tutaj do tej blaszki od wlewu płynu. Naprawdę mało tutaj trzeba tej bawełny. Tak, docięte. I teraz tylko wtykamy do środka. No, widzimy, wystaje. Tutaj widać naszą bawełnę. Z drugiej strony jest to samo. Założonego mam już bąbelka. Muszę wam powiedzieć, że tak jak podoba mi się to RTA ze zwykłym prostym szkłem, tak z bąbelkiem wygląda po prostu <laughs> okropnie. To nie wygląda zbyt atrakcyjnie, no ale no trudno. Zobaczmy, wróćmy na górę, zobaczmy, jak to wapcie, tylko jeszcze napełnię. Otwory są ogromne jak na takie maleństwo. 3,5 ml.
Ten cap jest tutaj może trochę za luźny, ale już tutaj nic nie zrobimy. Wróćmy na górę.
I to było Eclipse RTA od YACHTVAPE i MIKE VAPES. Siedzi na UL Nunchaku V1 i wygląda naprawdę fajnie. Wyszła oporność 0,28 na 40 watach. Zobaczmy, jak jest z transportem. Te szczeliny, które dopuszczają płyn do bawełny, są naprawdę małe. Zobaczmy, jak sobie daje radę z transportem. Płyn jest 85, 15, Omboy, mięta, jabłko i czarny bez. Tak? Tak. No jak na 85-15 daje sobie radę, to jest naprawdę, naprawdę dokonanie. Zaskakujące, zaskakujące. Ok, przewietrzymy. A więc ponownie bardzo zaskakujące transport. Naprawdę, naprawdę jestem zaskoczony. Także to jest ogromny, ogromny plus. Jeżeli daje sobie radę z moim płynem, to na pewno 70-30 będzie sobie radził bez problemu. Więc w sumie nie pozostaje nic, jak dać mu plusy i minusy. Jeżeli chodzi o minusy, wydaje mi się, że ten cap na górze powinien siedzieć trochę mocniej. Bardzo łatwo go odkręcić, ale w kieszeni się nie odkręca, więc to może być trochę minus, ale nie do końca, to już zależy od Was. Kolejny minus jest taki, że te śrubki mogą wypadać, te w środku, one są dosyć krótkie i podczas odkręcania tych śrubek one mogą wypaść. Oczywiście mamy rozwiązanie takie, że można ten dek cały wyciągnąć, ale mogłyby te śrubki być trochę dłuższe. I w sumie kolejnym minusem takim dosyć, to zależy od gustu, jak kto lubi, ale moim zdaniem to RTA, szczególnie w bomblu, jest mało atrakcyjne, jeżeli chodzi o wygląd. No nie jest najładniejsze. Mi się bardzo nie podoba, ale tak jak mówiłem ponownie, to zależy wszystko od gustu. Także zróbmy plusy. Plusy są takie, że to jest maleńkie, ta baza i dzięki temu, że te śruby są w tych portach od Airflow, to powoduje, że ta RTA jest bardzo niskie. Taki mały kurdupel. Bardzo, bardzo przyjazny. Wielkościowo to nie jest to samo, co wiecie. Juggernaut to jednak jest trochę większe RTA. Chociaż może, no.
No, jest trochę większe. No ale szczerze powiedziawszy, to już zależy, kto co lubi. Jeżeli takie właśnie kompaktowe, małe zestawy, ktoś szuka RTA do takiego małego zestawu, to to jest fajna opcja. Bardzo, bardzo dobra alternatywa dla takiego Destiny czy dla Mad Hattera, chociaż Mad Hatter jest o wiele mniejszy. Smakuje mniej więcej na tym samym poziomie, ale to do smaku zaraz przyjdziemy. Dodatki, które dostajemy z tego RTA, jest fajnie, że dostajemy te dodatki i mamy tam wszystko tak naprawdę, co potrzebujemy. Oczywiście poza grzałkami, bawełnami i tak dalej, ale mamy bąbelka, mamy zapasowe uszczelki, ustnik i co jeszcze? Adapter 510 do ustnika, narzędzie do obcinania nóżek, długości nóżek, to akurat tego nie miałem w zestawie, bo gdzieś się zawieruszyło, ale to mniejsza z tym. No i klucz też mamy, tak? Mamy. Bąbelek ma 3,5 ml, proste szkło ma 2 ml. Z tego, co mi wiadomo, YACHTVAPE właśnie wypuścił przedłużkę, sam górny cap z kominem i szkłem, który powiększa pojemność do 4,5 albo 5 ml, ale nie jestem do końca pewien, to jest dopiero świeżość na rynku, jeszcze nie widziałem. U nas w UK jeszcze, szczerze mówiąc, nie widziałem w żadnych sklepach, tylko gdzieś tam ktoś coś wspomniał. To by było fajne, bo pojemność by była trochę większa, chociaż smak mógłby trochę stracić przez zwiększenie tej wysokości, ale nie jestem pewien, więc nie będę mówił, że jest źle czy że jest dobrze. Jeżeli chodzi o smak, smak z tego RTA jest bardzo porównywalny do Destiny, do właśnie Mad Hattera, do takich różnych singlowców. Moim zdaniem Blotto się chowa, ale to dlatego, że z Blotto nigdy nie wyciągnąłem nic sensownego. Bardzo, bardzo fajny smak, bardzo gęsta chmura, bardzo nasączony smak. Fakt, że nie ma żadnego podbicia do Juggernauta. Mało który RTA będzie lepszy od Juggernauta. W tym przypadku jest bardzo smacznie, bardzo fajnie, bardzo fajnie mieć to RTA w swoim zestawie, bo naprawdę fajnie oddaje smak na poziomie. Jeżeli miałbym ocenić, jeżeli chodzi o smak, to dałbym mu 7 do 7,5, także to jest bardzo dobry wynik. Jak najbardziej zasłużony, bo smakowo jest naprawdę fajnie. No, powiedziałbym taki poziom Destiny, może nawet lepszy od Destiny. No, ale Juggernauta nie przebija. Tak, takie solidne 7,5. Także to było Destiny RTA od YACHTVAPE i Mike Vapes. Coś jeszcze? Myślę, że to tyle. Jeżeli lubicie moje filmy, wciśnijcie lajka i subskrypcję i pokażcie znajomym, jeżeli lubią takie filmy na temat nowych sprzętów, bo raczej starych nie będę robił, raczej takie rynkowe nowości. Tak, to w sumie tyle. Ja jestem Bogu, to było Na Wydechu i do zobaczenia.